Radio TOK F M. Pierwsze radio informacyjne.
Wczoraj Janusz Palikot, w końcu poseł Platformy Obywatelskiej, mówił jasno i twardo. Mówi, no cóż, wybraliśmy tego Komorowskiego, chociaż duża część wyborców głosowała na niego jak na mniejsze zło. Trzeba jasno powiedzieć, jak Platforma się nie zmieni, to ja założę partię i rzucił jak z rękawa, jak z wora pakiet czysto lewicowych postulatów. Jak pan ocenia te szanse? Czy nie, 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 nie widzi pan groźby, że Janusz Palikot przez umiejętność funkcjonowania w świecie dzisiejszej wymiany informacji, z rzadka poglądów, a jeszcze rzadziej głębokiej wiedzy, nie jest w stanie zawładnąć tą potrzebą, którą tradycyjnie powinny zaspokajać formacje lewicowe?
No tak, tylko kiedy ściśniemy to wszystko, co Janusz Palikot powiedział przez ostatnie lata i temu się przyjrzymy, to okaże się, to, że już powiedział po pierwsze wszystko, a po drugie niewiele zrobił, tak?
To już powiedział wszystko.
Czyli nie ma żadnego dorobku politycznego w takim wymiarze praktycznym dla ludzi. A to, co on mówi, to są postulaty, które cały czas w Polsce rzeczywiście są niezrealizowane i o które walczy Lewica. Złożyliśmy konkretne projekty ustaw w tych obszarach zarówno światopoglądowych, ale też polityki społecznej. One czekają na rozpatrzenie i jeżeli będziemy mieli większą siłę w przyszłości w parlamencie, absolutnie je uchwalimy.